Nie musisz, nie musisz.
Według rekomendacji Światowej Organizacji Zdrowia spożywanie nadmiernej ilości pieprzu szkodzi zdrowiu. Pudzianie, proszę o natychmiastowe przerwanie tej intensywnej aplikacji Piper Nigrum.
A ja se będę pieprzyć, ile chcę. To moja kuchnia i gotuję po swojemu.
Betfan.
Yo, chat, I've got a massive two hundred billion dollar bounty right now.
Dzień dobry, słychać mnie, słychać mnie, halo, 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 słychać mnie? Halo, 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 halo. Dobra. Dzień dobry, słychać mnie, słychać mnie, halo, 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 słychać mnie? Halo, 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 halo. Dobra. Dzień dobry, słychać mnie, słychać mnie, halo, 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 słychać mnie? Ja pierdzielę. Przegłosik był mały, ale już się ogarnąłem. Czekajcie, trzeba odpalić streamka, tylko muszę cheaty wyłączyć do Minecraft. Frenzy, jak chcesz Discorda, to dawaj. Mm. Czekajcie. Eee, czekajcie, opcji miksera dźwięku, tu Arktysowa, Arktysowa. Discordzik, trzeba poustawiać ustawienia jeszcze tylko.
Hmm. Dobra. Aha. Aha. Czekajcie. Nie, coś się chyba zjebało. Halo, ej, słychać mnie czy nie? Nie, coś się chyba zjebało. Ej, weź napisz na czacie, jak jesteście w ogóle na live, czy mnie słychać. Ale dobra, chyba słychać. E, to tak, M C K trzeba odpalić. jeden osiemnaście dwa, nie, no chyba ta. jeden osiemnaście dwa to coś, mody, to coś. jeden osiemnaście dwa. Mm. Czekajcie, cheaty mam wyłączone? Chyba mam, dobra, wszystkie cheaty wyłączone. Oczywiście, że cheatów nie mam, widzowie, tak naprawdę to sobie żartuję, to po prostu żartuję, że mam cheaty, a tak naprawdę nigdy nie używam cheatów, bo cheaty to wiecie, tylko dla jakichś N N-ów są. A dobra, nie, w sumie siebie wyzywam. E, to nieważne. E, cheaty są dla Sigm, no w sumie nie dla Sigm niektórych, ale wiecie. No po prostu nie używajcie cheatów, no, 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 no wolno. E, czekajcie sekundę. Jak coś to sorry, ale ja popierdalam jabłuszko. Czekajcie, czemu są jakieś błędy, jak ja cheatów teraz nie mam włączonych? A, dobra, pewnie dlatego. E, to tam wyłączam. E, graj. Mhm. Aha, nie działa mi ten mod w ogóle. Aha, bo ja go wyłączyłem na tym. A, nie działa po prostu, dobra. Odpalamy M C K. Hmm, tamten nie.
Czekajcie, widać M C G, czy nie widać M C G? A no, nie widać, czekajcie. E... O! Cel trzeba zmienić zaraz, czas trzeba ustawić tu. Trzeba czas ten jeden wywalić tu. Tu topki, tu to. E, czekajcie sekundę. Przechwytywanie gry. Aplikacji pełnoekranowej, dobra. E, wchodzimy Coincrafta, pamiętajcie. Coincraft kropka p l, najlepszy serwer na świecie, w sensie w Polsce w sumie, ale to na świecie i tak i tak. Czekajcie, tak. E, kurna. Hmm. Czekajcie, napiszę do admina, czy możemy, możemy tak przedwstępnie. Sekundę. Ej. O, tak. Przed. Pnie. No. Czekajcie. Tik. To Live Studio trzeba jeszcze odpalić. Odpalamy jeszcze na TikToczku streamka. Ok? Tutaj jest, tutaj jest. Oznaczamy. A, okej. A, nie wpuszcza, nie wpuszcza. Hmm. Dobra, mam. No, i ty, teraz odpalam. Ty. No co tam, e, gadasz. Dobra, zaraz zagramy z kolegą moim jeszcze możliwe. Czekajcie, w co gramy, bo tutaj wszystkie tryby wyłączone chyba. A nie, jest ten. Anarchy Practice. Kurde, czemu tu prawie nikt nie gra teraz? To jest taki zajebisty serwer, ale nikt kurwa nie gra. A. No, on nie gada, to tak. Czekajcie sekundę, tak. Mm. Czekajcie. Patrzcie, no, trzy osoby online, jak ja mam tutaj coś robić? Widzowie.
Czekaj, ko... An... Spawn. Fowa trzeba zwiększyć. Czekajcie, gdzie to się robi? Nie, nie tu. Zaraz zobaczymy. Mm. Ustawienia. Ustawienia graficzne. Gdzie się fowa zwiększało? Widzowie. Aha, dobra, tu się zwiększało. To jest... Czemu taki chujowy F O V jest na największym? Malutki. Ej, bo nie mam z czego nagrywać, jak nikt nie gra. No i co, kurwa, no taki serwer, kurwa, no. W sensie spoko jest serwer, ale nikt tu nie gra. O, może itemy do? Nie da itemów. Czemu tutaj są niemili ludzie? Siema. A, i dasz. Czekajcie, teraz tak. TikTok Live Studio jeszcze trzeba tak, to coś, to coś. Nie tu, czekajcie, to coś. Wyloguj się. To coś. Tutaj wyloguj się, dobra. Kurde. Zaloguj się, by rozpocząć. Co ja mogłem... Dobra, czekajcie, jeszcze raz to samo. Nie to. Yy, za pomocą... Za pomocą telefonu lub e-mailu może? Nie wiem w sumie. E, czekajcie, teraz tak. Mm, patrzymy szybko czacik. Design, YouTube. Tak jakby... No wiecie, widzowie, chujowo, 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 chujowo. Coś, to coś, zaloguj się, by rozpocząć. To... E, za pomocą H... Nie. Hmm. Tragiczne to, to logowanie. Czekajcie, to coś za pomocą Google. E-mail lub telefon, aha. Czekajcie, to coś. Mm.
Nie, na TikToku nie robię streama, kurwa, no co ja mam tu robić, jak tutaj gra? Cz- cztery osoby tutaj grają, no co ja mam tu zrobić? Spoko serwer, ale mnie to już irytuje, no. Mieliśmy tutaj pff, grać, normalnie. No a wiecie, pff, nie działa ten, nie działa w ogóle, kurwa, R F, nic nie działa. Anarchia też chujowo. Patrz, tutaj jeden gracz, czyli admin pewnie. Tutaj na Anarchii Practice też kilka graczy będzie. Dobra, to na razie nie nagrywam z tego, kurwa no. Czekajcie, tego M C K wyłączę, pogramy sobie na cheatach. Esz? W sensie, no nie na cheatach, ja wcale nie jestem taki, że mówiłem, że tylko baby grałem na cheatach, a jednak kurwa sam gram na cheatach. Wcale nie tak, kurwa widzowie, tak nie jest, tak nie jest. Yy, to coś, to coś. Super, super, to coś, to coś, to coś, to coś. Czekajcie, trzeba tutaj wziąć telefon, sobie położyć z odpalonym YouTube'kiem, podglądem na nety. Więc wiecie, piękne życie, piękne życie, o, jest. To coś wyciszamy, to coś wyciszamy, tutaj to wyciszamy, tutaj wyłączamy. O. To sobie włączamy, to sobie włączamy. Tutaj tak, tak, tak. No i tak. Mm. Trzeba sobie dać tu, tu, tu. Niby taka normalna gra. Czekajcie sekundę, czy tutaj pokazuje mi Thundera, czy nie pokazuje mi Thundera? O, pokazuje mi Thundera. Tam, Pumper up. E, e, pumper up. Pumper up, pumper up, pumper up, pap, pap, pumper up. A, tak sobie położymy telefonik, najwyżej jeszcze ten czat muszę sobie włączyć na tym. Czekajcie, to coś, to coś. Działa, działają cheaty, czy nie działają? Działają, dobra. Czekajcie, tu są jakieś duelsiki może? Są duelsy, dobra. E, no i tak, lecimy, nie wiem. O! Trident może polecimy sobie gierkę jedną. Walka rankingowa bierzemy. Nie wiem, co to nawet robi. A, dobra, to takie coś jest, dobra.
Haha, ale bocik, ale drewno, ale drewno. O, Crystal P V P, fajne, fajne. O, czekajcie, czekajcie. Crystal P V P. Diamentowe, jest. Eee, czekajcie, tutaj bez cheatów sobie pogramy, tutaj bez odpała sobie pogramy, bo fajnie się gra Crystal P V P. No i lubię grać Crystala, ale wiecie, czasami nie umiem. Eee, czekajcie, takie coś, takie coś. Aha, bo tutaj gra na Snowfalling, to chujowo. Kurwa, jestem chujowy w to. On też. O kurwo jedna. Jeszcze kurwa umiem na tej krystale grać. Dobra, tak się nie bawimy. I chuj. Nie chcę mi się kurwa z nim bawić, tak wiecie. No takie rzeczy. Pampera. Pampera. Pampera, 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 pa, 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 pa. Pampera. No, czekajcie sekundę. Trzeba tak aurę wyłączyć. Tutaj tak trzeba polecieć. Autototem mam tutaj gdzieś autototem ustawiony? Nie mam. Dobra, to czekajcie sekundę. Trzeba tak zrobić, tak. Tak. Mm, tak samo jak on robi, panowie i panie. Mm. Czekajcie sekundę, trzeba ustawienia. Auto. Auto totem mam. Hej. Aha, nie mogę rzucać blisko bariery, to zajebiście. Tak ogólnie. Siema, misiaczek. Wiesz co, bo tak naprawdę to ci się nie opłaca tak we mnie spamić, bo wiesz co? Bo tak mogę ja cię pokonać, wiesz, misiaczek? Kolego mój kochany? A, chyba nie wiesz, dobra. Brat nie ogarnia chyba. Nie, czemu tu nie mogę postawić nic? Kurna, ja się zabiję chyba. A w sensie oczywiście w G T R P. Żeby nie to.
Esz, ale łatwe to było. Teraz to było łatwe. Ale to, to tylko dlatego, bo mam cheaty. A nie, ja bez cheatów gram. Zapomniałem, widzowie, że ja bez cheatów gram, co nie? Jestem czystym graczem. The Bright. A, nikt nie jest w kolejce, dobra. Rankingowa. E, to. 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 E, dobra, robimy takie coś, takie coś. Debil nie ogarnia, to nie, panowie. Brat chyba nie wie, że mogę mu zawalić. Takie coś, takie coś, takie coś, takie coś. A, w sumie nie działa mi wszystko. No, y, nie wszystko mi działa, co nie, panowie i panie. Na, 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 na. Misiaczku, na mnie łeby nie działają, wiesz? Na mnie łeby nie działają, misiaczek. Na ciebie może łeby działają, ale już na mnie jeszcze nie, bo jestem odporny na łeby. Mm. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, ty. To jest taki debil, to jest taki debil. Patrzcie, jak za mną piesek biega. Patrzcie to. Pyk! Pyk! No czekajcie sekundę, bo tutaj trzeba zagrać, wiecie, jak tak spokojnie. Pyk! Lecimy, lecimy z nim. Ale łatwo, ale łatwo. Esz! Dobra. Eee, nie chcę mi się ch chyba streama robić. Tylko dlatego, bo nie ma co robić tutaj, widzowie. Ja nawet